Bassline gonna make man shatter.
Przyszłość. Nikt tak dokładnie nie wie, jak będzie wyglądała, chociaż według opowieści starego, gdyby nie kontuzja w 84 byłoby zapewne tak. Ale jednak opowieści starego a rzeczywistość to dwa inne światy.
Future's now, old man.
A w naszym świecie petrolheadów te nowości są wprowadzane z prędkością jednego ćpuna na strzykawkę kwadratową.
Hey, where's the freaking gabagoo?
No, wiecie, o co chodzi. I tak dochodzimy do przyszłości, którą chce zaprezentować nam Huawei. Hyundai. Koreańska marka w ostatnim czasie zabłysnęła nie jednym, a dwoma konceptami samochodu elektrycznego w bardzo futurystycznej konfiguracji.
I have not one, but two.
Ale zacznijmy od tego, który mniej przypadł mi do gustu. RN22E o mordzie suma i spoilerze rozmiarów końskiego zwisa
Giant horse conch weighs over 11 pounds.
The fucking what?
to samochód, który może na spokojnie konkurować z Porsche 911 GT3 RS, bo produkuje 585 koni mechanicznych i 740 Nm momentu obrotowego. Wedle zapowiedzi samochód ma przyspieszać od 0 do setki w około 4 sekundy, a prędkość maksymalna ma wynosić 250 km na godzinę. Szczerze mówiąc, spodziewałbym się nieco więcej po samochodzie elektrycznym z napędem na 4 koła i dwoma elektrycznymi silnikami, po jednym na każdą oś.
Power and speed solves many things.
What the fuck?
Ale powiedzmy sobie szczerze, to na razie jest koncept i trzeba poczekać, jak to się dokładnie rozwinie. Poza tym zakładam, że te dane są mocno zaniżone, albo samochód jest elektronicznie ograniczony, żeby się Unia nie zesrała, że zeroemisyjny samochód taki sztynks odkurwia na ich drogach. Ale jebiąc Unię i wracając do konceptu, mamy tu do czynienia z kolejną serią Hyundai'a o nazwie Ioniq 6, czyli kompaktowych hybrydach i elektrykach, tylko że w szóstej generacji. I teraz wiem, że pewnie drapiecie się po głowie i masujecie po jajach, bo w sumie Ioniq 6 to model samochodu zaprezentowany w czerwcu 2022 roku.
Good guess, but actually no.
Mamy oczywiście konkretny model samochodu, jakim jest Ioniq 6, ale mamy też szóstą generację samochodów hybrydowych i elektrycznych od Hyundai'a, żeby konsumentom najebać trochę siana do głowy.
I'm finna beat your ass.
Więc podsumowując, Ioniq 6 to samochód, jak również generacja samochodów.
I'm confused!
A ta zapowiada się grubo, bo RN22E ma posiadać możliwość redystrybucji momentu obrotowego pomiędzy osiami. Pewnie zapytacie, po chuj to komu? Otóż jak wiadomo, samochody w czterobucie mają lepsze przyspieszenie, jednakowoż ciężko jest takiego upierdalać na parkingu, bo ma za dużo przyczepności. Natomiast w przypadku wysokich prędkości napęd na cztery koła wręcz tej przyczepności przeszkadza, samochód zaczyna się robić zbyt podsterowny i nosi go jak Sebiksa po trzech pigułach nad Wisłą.
Zresztą spójrzcie sobie na większość samochodów wyścigowych z Le Mans albo nawet i F1.
Skąd wiesz? Bredzę.
Dlatego też RN22E ma mieć właśnie taką opcję redystrybucji momentu pomiędzy osiami. Tylko pytanie brzmi, czy ta redystrybucja nie będzie ograniczała osiągów samochodu. Tak czy siak, zajebiste, nie?
To jest kurwa dobre.
Co jeszcze jest zajebiste, to fakt, że te wszystkie nowe pojazdy Hyundai'a będą osadzone na platformie EGMP, czyli Electric Global Modular Platform.
Co to kurwa ma być?
Aby być dużym graczem, trzeba wymyślać nowe rzeczy. Platforma EGMP to nic innego jak ulepszony system zasilania samochodu elektrycznego. Charakteryzuje się on przede wszystkim napięciem, jakim operuje, czyli 800 V. Dzięki temu taki samochód będzie można naładować do 80% w 18 minut. Dodatkowo same akumulatory będą w stanie zapewnić zasięg do 500 km albo zostać użyte jako powerbank z napięciem 110 lub 220 V. A to oznacza, że będziecie mogli sobie zaparzyć.
Smacznej kawusi, jebać kapusi.
Sama platforma wyróżnia się również o 10% wyższą gęstością energii i lepszym chłodzeniem całego systemu, a półprzewodniki falownika sterującego silnikiem, czyli urządzenia regulującego prędkość obrotową, zrobiono z węgliku krzemu i mają zapewnić 5% dodatkowego zasięgu.
Co ty pierdolisz?
No i jeszcze, żeby postawić wisienkę na torcie, to cały system EGMP pozwala na zwiększenie prędkości obrotowej silnika o 70%. Brzmi to prawie jak pierdolenie starego Murańskiego,
Cię mam, tu cię mam, spryciarzu, panie Wardęga.
Hey yo, what the fuck?
ale może faktycznie jest to prawda. Na pewno będzie można to sprawdzić w wyścigach ETCR, czyli Electric Touristic Car Race, czy jakoś tak, albo po polskiemu wyścigi elektrycznych samochodów turystycznych. Jak to mawiają?
Kurwa, będziecie śmiać pojutrze.
A wyścig zweryfikuje. Wracając jednak do samochodu, możemy zauważyć, że ma on bardzo futurystyczne kształty, nawiązujące jednak do sportowej serii N Hyundai'a. Dodatkowo kolory przypominają i30 WRC. Nadwozie stworzone jest z elementów wydrukowanych w 3D, co ma zmniejszyć całkowitą masę pojazdu. W końcu mówimy tu o elektryku z ciężkim zestawem baterii, które mocno wpływają na możliwości prowadzenia samochodu.
Right, I'll tell you what, you fat little cunt.
W związku z tym walka o każdy gram dalej trwa,
So, go and fuck yourself.
a dodatkowo w celu wyhamowania samochodu zamontowano z przodu czterotłoczkowe zaciski i tarcze hamulcowe o średnicy aż 400 mm.
That's quite big.
Z tyłu nie wiem, jak to wygląda, ale na pewno są tam głośniki, które zapewniają wrażenia dźwiękowe jak w samochodzie spalinowym. Zastanawiam się jednak, czy nie lepiej byłoby tam wsadzić 3-litrowe V6 i przestać się pierdolić z tymi głośnikami i masą całkowitą samochodu.
Przejdźmy jednak do drugiego konceptu, czyli N Vision 74. Ten model również wpisuje się w serię Ioniq 6, jednak posiada dużo większą moc od RN22E, a mianowicie 671 koni mechanicznych i 900 Nm momentu. 74 to nic innego jak sportowy elektryk, który swoim wyglądem ma nawiązywać do Pony Coupe 1974 roku. Dajcie chyba analogię numeru 74. Nie jest to pierwszy raz, kiedy producenci samochodów kopiują wygląd samochodu i mocno go unowocześniają, tak aby dopasował się do obecnych czasów. Najlepszym tego przykładem może być stary i nowy Countach albo stare i nowe NSX. Ale odejdźmy od sentymentalnej gadki i remake'ów samochodów. N Vision, podobnie jak RN22E, ma mieć dwa silniki elektryczne, ale tylko na jednej osi i być w stanie przewektorować moment obrotowy, czyli redystrybuować pomiędzy silnikami. Oczywiście celem lepszego pokonywania zakrętów. Tak samo jak RN22E będzie osadzony na platformie EGMP, ale będzie hybrydą. I niestety zasmucę tym wielu, ale hybrydą wodorową jak Toyota Mirai.
Ja pierdolę.
Czyli chuj z dźwięku, wibracji, w ogóle duszy samochodu. Muza nie napierdala, a silnik niestety nie wiertara. Chyba że elektryczna. N Vision też będzie miał głośniki, ale na chuj to komu, jak wszyscy dobrze wiedzą, że jest to elektrośmieć. No niestety. Co jednak ciekawe, to fakt, że oba samochody będą miały symulator skrzyni biegów, w przeciwieństwie do Tesli, które zapewnią, a przynajmniej zasymulują część wibracji, jaką można poczuć w samochodzie spalinowym.
A na chuj mnie ten kaktus?
Pewnie zapytacie teraz, kiedy RN22E i N Vision 74 wejdą do seryjnej produkcji. Odpowiedź brzmi: prawdopodobnie nigdy. Oba te koncepty powstały jako jeżdżące laboratoria do testowania nowych technologii, które posłużą do rozwijania cywilnych oraz sportowych samochodów serii Ioniq. Na pewno powstanie po kilka sztuk każdego z nich, ale czy kiedyś zobaczymy je na drogach publicznych? Mało prawdopodobne. Bardzo prawdopodobne jest jednak to, że będziemy mieli możliwość obejrzeć je na różnego rodzaju wystawach lub też gdy zakończy się proces testowania w muzeach. I jak w przypadku RN22E mam na to wyjebane,
Wyjebane tak mocno, że mnie nie możesz nie kochać.
tak N Vision 74 z chęcią bym sobie obejrzał z bliska, bo naprawdę ładnie się prezentuje. Jeżeli faktycznie tak ma wyglądać przyszłość, to mogę się na nią przygotować.
What did he say?
Chujowo natomiast wyglądają statystyki subskrypcji kanału, więc jeżeli jeszcze tu jesteś, mordo, to dawaj tego czerwonego siusiara pierdolnij i jazda.
Kurwa, bo cię jebnę!
Dodatkowo wbij na Insta, gdzie staram się być porządnym motoryzacyjnym dziennikarzem i wstawiać informacje ze świata motoryzacji. Oczywiście jak mi się zachce. Zrobione? W takim razie ja spierdalam zastanawiać się, czy tworzyć serwer Discorda. Na razie na gazie i trzymajcie się na trasie.